Cały świat tęskni za pokojem, bo ciągle go brakuje w wielu miejscach. Świat tęskni za takim stanem rzeczy, kiedy może się czuć bezpiecznie, kiedy nie ma żadnych antagonizmów, kiedy ludzie wolni są od zła, gniewu, kłótni, konfliktów, od walki. Taki pokój wśród społeczeństw, wśród ludzi rodzi się w wyniku długich negocjacji, rozmów, uzgodnień. Elementem takiego pokoju jest pojednanie. Kiedy trzeba załagodzić, uregulować i uporządkować jakieś sytuacje konfliktowe. A warunkiem pojednania jest przebaczenie i prośba o przebaczenie z drugiej strony. Jedynym, który zawsze przynosi pokój, jest Jezus Chrystus. Pokój charakteryzuje całe Jego ziemskie życie. On przecież zaprowadził na ziemi królestwo, którego nie zdobywa się walką, ale pokojem. On odpuszczał grzesznikom ich przewinienia, doprowadzając ich do pojednania z Bogiem. Uciszał wzburzone wody jeziora Genezaret. A podczas ostatniej wieczerzy mówił do swoich uczniów: pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. On pozostawił swoim uczniom dar Ducha Świętego, którego pierwszym owocem działania jest właśnie pokój. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Święty Paweł wyjaśnia, czym się różni pokój taki ludzki, światowy, od pokoju, który daje Jezus. On mówi, że Jezus swoim życiem wprowadził pokój i w ten sposób jednych, jak i drugich znów pojednał z Bogiem w jednym ciele przez krzyż, w sobie zadawszy śmierć wrogości. Tak pisze w liście do Efezjan. Zechciał bowiem Bóg, aby w nim zamieszkała cała pełnia i aby przez niego znów pojednać wszystko ze sobą. Przez niego i to, co na ziemi, i to, co w niebiosach, wprowadziwszy pokój przez krew jego krzyża. Tak pisał święty Paweł w liście do Kolosan. Chrześcijaństwo nie ma jednak nic wspólnego ze świętym spokojem. Kiedy zauważam, że moje życie jest już takie spokojne, ułożone, takie cieplutkie gniazdko, to znaczy, że coś jest nie tak.
Bo to wtedy właśnie zaczyna się moje patrzenie na innych tak krzywym okiem, spod byka. Zaczyna się szukanie kompromisów, byleby tylko było mi dobrze. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze, nie pozwól mi poprzestać na świętym spokoju. Nie pozwól mi się zabudować w twierdzy kompromisów, w której będę się czuł bezpiecznie, ale będę z dala od innych ludzi. Posłuż się raczej mną jako narzędziem Twojego pokoju, jak mówił święty Franciszek. Tam, gdzie nienawiść, pozwól mi siać miłość. Gdzie krzywda, przebaczenie. Gdzie zwątpienie, wiarę. Gdzie rozpacz, nadzieję. Gdzie mrok, światło. Tam, gdzie smutek, radość. Spraw, Panie, abym nie tyle szukał pociechy, ile pociechę dawał. Nie tyle szukał zrozumienia, co rozumiał. Nie tyle był kochany, ile kochał. Albowiem dając otrzymujemy, przebaczając zyskujemy przebaczenie, a umierając rodzimy się do życia wiecznego.